Down in a blackout.
Siemano, ja jestem Adixowyy, to jest kolejny poradnik na naszym kanale. Dzisiaj wykonamy sobie proste przejście, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. No i generalnie to zaczynamy od nowej kompozycji, czyli tworzymy sobie nasz projekt, który nazywamy oczywiście poradnik. Ja sobie tak nazwę, wy możecie oczywiście nazwać to przejście, bądź na przykład, nie wiem, 1, 2, 3, 4, 5, jak to woli. Preset zostawiacie. I tutaj rozdzielczość, jak ktoś chce w HD, no to pamiętacie rozdzielczość 1280, no i tutaj automatycznie wam się powinno zaktualizować, że 720. A ja na przykład chcę, żeby to było Full HD i żeby framerate był 60 klatek. Jeżeli ktoś chce 50, to niech sobie weźmie 50. Zresztą macie do wyboru. Ja polecam 30, 50 i 60. No i tutaj czas trwania to możecie 8 sekund albo 5 sekund, zależy ile chcecie, żeby to trwało. Możecie sobie oczywiście potem to skrócić. No i oczywiście nasz projekt tworzymy, więc mamy stworzony projekt. I teraz jak zrobić właśnie to przejście? No to teraz musicie powtarzać wszystko tak, jak ja wam pokażę w tym poradniku. Mam nadzieję, że wyjdzie i nie będę musiał poprawiać niczego. Więc tak, tutaj musimy sobie stworzyć nowy solid, czyli nowe tło. Ja osobiście sobie wezmę, no niech będzie ten kolor, co teraz aktualnie jest. No i dobra, gdy już wybraliśmy swój kolor, mamy takie ładne tło i teraz patrzcie, bo macie tutaj to tło na timeline'ie i macie tutaj taki znacznik, taką strzałeczkę w prawo. Oczywiście to sobie rozwijacie i macie transform i również to transform sobie rozwijacie. Teraz patrzycie na rotację i tutaj tą rotację zmienimy sobie na 110 stopni. I możecie zauważyć, że nasze tło zostało obrócone o 110 stopni. I powiem wam szczerze, że teraz będzie dosyć ciekawa rzecz, którą teraz ja wykonam. Mianowicie pobawimy się pozycją i sprawimy, że to, co teraz jest pokazane na obrazie, będzie się dopiero ukazywało. Czyli będziemy musieli to przesunąć tak wysoko, znaczy tak wysoko, tak, żeby wyszło to poza ten obszar, na którym ma się pokazać. Dobra, powiedzmy, że niech tyle wystarczy i teraz zaznaczacie kompas od tej pozycji. No i powiedzmy, że na 45 milisekundach niech to sobie leci tak przez cały tutaj czas i zniknie poza obszarem.
Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Pewnie troszeczkę szybkie to będzie. Nie no, myślę, że jest spoczko. Jest git. Według mnie jest git. Więc myślę, że jest ok. I teraz znowu tworzymy sobie nowy solid. Ja sobie stworzę biały. Mamy stworzony kolejny solid i znowu rozwijamy to transform. I rotację również ustawiamy na 110 stopni. Ja tutaj popełniłem trochę błąd, bo powinienem najpierw zrobić biały kolor, a później ten tutaj fioletowy. Więc sobie to zamienię miejscami. I ten biały tutaj też muszę zedytować tak jak wtedy, czyli przesuwacie sobie pozycję do samego początku, jak było wtedy. I robicie tak samo, że od 0 sekund do 45, żeby to się pojawiało. Dobra, i gdy to już się tak przesunie do końca, to teraz będziemy musieli zrobić tak, że jak macie to tło, które się pierwsze przesuwa, powinno być białe. Czekajcie, aha, to białe powinno być pierwsze, dobra. Teraz na tym timeline'ie przesuwacie sobie gdzie, o właśnie, tutaj się pojawia to białe tło. No i teraz jak macie ten fioletowy kolor tutaj na timeline'ie, jest tutaj tą czerwoną, jakby to powiedzieć, na czerwono jest tutaj zaznaczony. Weźmiecie sobie go, przesuniecie do momentu, kiedy ten biały będzie się kończył, to ten fioletowy będzie się zaczynał. Myślę, że całkiem w porządku to wygląda, lecz trochę jest to nierówne. Ale to nieważne. Myślę, że jest w porządku. I teraz, jak już mamy zrobione te obie czynności, to możemy je sobie połączyć. Obie rzeczy zaznaczacie i tworzymy precompose'a, czyli jakby takie złączenie tych obu rzeczy i zrobienie z niej jednej całości. I macie już takie przejście, jak widzicie. Możemy sobie dodać motion blura, jeżeli chcecie. I teraz kopiujecie tą warstwę, co skończyliśmy, i znowu ją wklejacie. I przesuwacie na timeline'ie tak, żeby tutaj to fioletowe tło się kończyło i wtedy zacznie się kolejne, sobie to przesuniecie. Trochę za szybko to zrobiłem.
I jest trochę nierówne. No ale jak wy pokombinujecie, to myślę, że na spokojnie wam to wyjdzie. Ja ogólnie skorzystam sobie z swojego gotowego przejścia. No i tutaj jest akurat trochę taki błąd, jak widzicie, jest tutaj no takie niedociągnięcie, ale to jest nieważne, na to nie zwracamy uwagi. No i dobra, i jak tutaj się skończy to przejście, to ja sobie stworzę nowy solid i zrobię trochę ciemniejszy od tego szarego, co miałem. Zróbmy może taki ja wiem. No może być taki, jest na pewno ciemniejszy, dużo ciemniejszy od tego, co był. Dobra, zróbmy to w ten oto sposób, czyli niech to się pojawi. Aha, czekajcie, zepsułem to, cofniemy sobie. Nie tą rzecz przesunąłem, co potrzeba było. I o, i to kończy się na tym tle właśnie, co widzicie. Teraz stworzymy sobie nasz tekst, jaki chcemy. No ja sobie na przykład napiszę adixowyy. Wy możecie jaki chcecie, na przykład, nie wiem, swój nick, powiedzmy. Czcionkę ja wybiorę sobie Unisans, niech będzie. Bardzo polecam tą czcionkę, jest bardzo fajna. No i nie wiem, ten tekst ma być większy? Nie, no niech będzie taki, jest akurat spoko. Chociaż mogę go zwiększyć trochę do 150. Do 150 niech będzie. I sobie go ładnie tutaj wyśrodkujemy. Ogólnie jak możecie zauważyć, to na tym tekście jest taki celownik jakby. I to jest właśnie pozycja i tą pozycję powinniśmy mieć na środku. Dlatego teraz klikacie klawisze Ctrl, Alt, przytrzymujecie i Home. I macie tą pozycję już wyśrodkowaną. Więc naprawdę fajna opcja z tą pozycją. No i teraz zrobimy tak, żeby ten tekst był trochę zanimowany, czyli pobawimy się bounce'em. Jeżeli pamiętacie poradnik dotyczącego bounce, jeżeli pamiętacie poradnik, który dotyczył efektu bounce, to sobie skopiujcie oczywiście ten cały kodzik na tego bounce'a. I teraz zrobimy coś takiego, że no nie wiem, powiedzmy rozwiniemy sobie to wszystko z tego tekstu, czyli pamiętacie tutaj strzałka w prawo, później transform i no nie wiem, zróbmy tak, żeby ta skala była od 0. Tylko czekajcie, zróbmy to jeszcze w miarę sensowny sposób. Ok, powiedzmy od tego momentu 45 milisekund, no i powiedzmy, że jak jest 54, to niech będzie 100.
I teraz, jeżeli pamiętacie, to było tak, że ten kompas, naciskaliście lewego alta, przytrzymaliście go i klikaliście na ten kompas. No i tutaj wpisywaliście ten kod. Proszę bardzo. Mamy trochę zanimowany tekst. No i teraz możemy zrobić tak, żeby trochę on się zmniejszył, czyli kopiujemy sobie to. I powiedzmy, że 5 milisekund w dół. Znaczy 5 milisekund. Że 2 sekundy i 5 milisekund i wtedy robiliśmy, że 60 może procent będzie, chyba będzie git. No powiedzmy coś takiego. Ok. No i teraz zróbmy tak, że to tło też sobie rozwiniemy wszystko z tego tła. No i tą pozycję powiedzmy, która od 3 sekund będzie się zaczynała i skończy na jakoś 3,20, coś takiego. I zrobimy tak, że to zniknie po prostu. Tak zrobimy. I teraz zakończymy nasz tekst. Bierzemy pozycję i zróbmy tak, żeby na 4 sekundach, tak dokładnie, również ten tekst zniknął. No niech będzie, że pójdzie sobie bokiem. Możemy też zrobić coś z rotacją, jeżeli chcecie. Tylko że, czekajcie, gdzie tu się zaczynało to? Tutaj jest. I zróbmy tą rotację tak. Ja wiem, 360 stopni zrobimy raz. I myślę, że to będzie w miarę git. Tylko czekajcie, zrobimy to razem z bounce'em. O, powiedzmy, że coś takiego, nie wiem, może komuś się spodoba. No i takie przejście właśnie zrobiliśmy. Jest to bardzo proste, jak możecie zauważyć. No i teraz co zrobić, żeby wyrenderować je i żeby ono było bardzo w porządku, żeby można było je później dodać do OBS-a czy tam do filmu, to robicie tak: composition, add to render queue.
Lossless, tutaj ustawiacie format QuickTime. Ja polecam QuickTime'a, bo mniej zajmuje, a w AVI bardzo dużo to pochłania pamięci. No i renderujecie to na przykład, nie wiem, na pulpit możecie to renderować. No i klikacie render i wam się automatycznie renderuje. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego poradnika. Jeżeli wam się podobał, to pamiętajcie, możecie zostawić łapeczkę w górę i tak dalej. No i piszcie kolejne pomysły na kolejne poradniki. Trzymajcie się i siemanko.